Człowiek od zadań specjalnych. Marcin, jedną z wielu funkcji, którą tutaj pełnisz, to jest kontakt z publicznością.
Zgadza się. Przyjęliśmy taką, myślę, że dosyć fajną zasadę, że nie jesteśmy tak jak większość festiwali, gdzie organizatorzy skupiają się tylko na organizacji, zbiorą po festiwalu informacje, co się festiwalowiczom podobało lub nie. Dążymy do tego, żeby ten kontakt był dosłownie w czasie rzeczywistym. Działamy nawet lepiej niż R C B, bo dzisiaj jak na przykład mieliśmy tutaj deszcz e, i zagrożenie całkiem konkretną burzą, to biorąc pod uwagę, że obserwujemy radary pogodowe, to sami wysłaliśmy do uczestników przy pomocy serwera Discord, na którym się komunikujemy z publicznością, ale słuchajcie, macie dwadzieścia minut na to, żeby sobie schować rzeczy do namiotów, skończyć jeść albo pójść do knajpy, bo będziemy mieli przez dwie godziny ulewę. Równo dwadzieścia trzy minuty po tym ogłoszeniu przez nas zaczęło lać. Także ludzie mi pisali jakąś godzinę temu, że idealnie wyszło, bo właśnie sobie kończą jeść ze spokojem pizzę tutaj w nowo otwartej knajpce i że bardzo dziękuję za pomysł, wypaliło. Także dążymy do naprawdę pełnej współpracy z naszą publicznością, bo to jest nasz skarb i trzeba o nich dbać, a oni są również szczęśliwi, że mają raczej dość dobrą obsługę z naszej strony.
Na co powinni zwrócić uwagę festiwalowi goście? Widziałem, czasami byli zaskoczeni, zdziwieni, że nie można wnieść na teren festiwalu statyw, jakiś obiektyw czterysetka.
Ech, statywy i obiektywy czterysetki to może zostawmy jednak dla profesjonalnej prasy i mediów. Natomiast jeżeli ma się trochę mniejszy sprzęt, bardziej kompaktowy nazwijmy to, bo nieważne, czy to będzie lustrzanka, czy aparat kompaktowy, to jak najbardziej. Natomiast no, nie zabijajmy się tym wszystkim, bo to jak cały las ludzi stanie z tego typu sprzętem, to jednak będzie dosyć duży kłopot, bo się wszyscy będą tym trącać. A jeszcze jak będzie jakaś wyrywna kapela i ludzie zrobią małe pogo, niech ktoś kogoś przypadkiem szturchnie, no będzie niestety kłopot. I, a szkoda by było i sprzętu, i ludzi. Także zostawmy, jak to się mówi, te duże obiektywy dla fotografów, których jest maleńka garsteczka, ponieważ mediów akredytowanych jest zawsze bardzo mało, bo robimy ba- bardzo dużą selekcję. Więc oni przyjdą, zrobią zdjęcia, odsłonią scenę, żeby nikomu no, nie psuć zabawy i wszyscy się będą dobrze bawić.
Tym bardziej, że zawsze jest na bieżąco aktualizowana festiwalowa galeria zdjęć i to również twoja sprawka.
Może nie na bieżąco, bo jest to dosyć kłopotliwe, bo jest za dużo koncertów, za mało czasu na to, żeby to zrobić, ale tak myślę, że dwa dni po festiwalu już większość zdjęć jest. Co do, do Zasady tak, jest to w dużej mierze moja sprawka, nie powiem, że tylko i wyłącznie moja, ponieważ fotografów festiwalowych mamy w tej chwili trzech w porywach do czterech. No, dwie sceny jakoś musimy się wymieniać, żeby to wszystko e, spiąć razem i nie pominąć żadnego zespołu, bo zawsze do tego dążymy. Co jest niestety bardzo trudno, bo czasami nam się za dużo rzeczy pokrywa. Jeszcze w tym roku dorzuciliśmy atrakcję na rynku, więc tym bardziej będzie kłopot to wszystko spiąć e, razem w jedną całość. Natomiast dążymy do tego, żeby wszystko zostało w jak najlepszy sposób udokumentowane.
Jeszcze ważna kwestia dotycząca bezpieczeństwa. Gdyby ktoś wpadł na pomysł i chciał sobie polatać dronem.
To jest bardzo głupi pomysł, żeby latać nad, nad publicznością dronem, ze względu na to, że tego zakazują przepisy i prawo lotnicze dość jasno taryfikuje <clears throat> tego typu wykroczenia i zdecydowanie odradzam, ponieważ już zdarzały się tego typu sytuacje w latach ubiegłych i niestety musieliśmy niektórym droniarzom po prostu wytoczyć sprawy w sądzie, które się w tej chwili toczą. Nie jest to nic przyjemnego ani dla nas, ani dla takiego człowieka, który straci w tym momencie drona, licencję, dostanie karę grzywny i tak dalej. Natomiast dla nas bezpieczeństwo naszych festiwalowiczów jest kluczowe i w tym roku nawet postanowiliśmy zamknąć niebo dookoła zamku. Liczymy na to, że chociaż to w jakiś sposób uprości nam walkę z tym głupim zjawiskiem.